Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 23 luty 2021 rok. Dzień powoli się kończy. I co my tu mamy? Kto to widział? W środku lasu. Żadnych pól. No ale drzewa, roślinki leśne też kwitną. Też mają miodek, mają nektarek. Ile tego tu jest? Nie chce mi się liczyć. Ładne konstrukcje na bloczkach betonowych, fundamentowych, na kanoldach tak zwanych. Tyle pszczółek. Tu mamy do odzysku być może cały stos. No jest tego. Piękna sprawa. Ktoś tu dojeżdża. Droga wyjeżdżona. A tam ile skrzyneczek do browarków. Nie będę tam podchodził, bo daleko, proszę. Browarnia. Takie trochę zaniedbane. No jest chłodno. Temperatura w tej chwili gdzieś tam 4 stopnie powyżej zera. Zobaczymy. Trzeba przyjść tutaj. Przyjść trzeba, jak będzie cieplutko. W sobotę ma być uciepło. Wiosennie. To pszczółki się może ruszą. No chyba nie przesadzę, jak powiem, że jest tu z 60-70 uli co najmniej. Ciekawe, kto tego tu dogląda. Nara.